Siemanko, widzę tutaj kolejny odcineczek, tylko tym razem z Robloxa z moim kolegą. Przywitaj się.
No, siema, siema.
Gramy w Creatures of Sonaria. Jakimś czym gramy? Koratosem.
No, Koratosem.
To jest trochę dziwne, pierwszy raz nim gram.
Koratosem.
Ty go chyba teraz elderujesz, tak?
No, teraz mam Young Elder.
O chłopie. A, a on mi, on mnie teraz dopiero zestował, ja nim gram pierwszy raz. Ej, czemu chłopie zgniłe jedzenie mogę też? Ja coś, ja coś stracę?
No, ale to ci daje, wiesz, to ci daje takie złe efekty jakieś.
Zabijamy go, zabijamy go, zabijamy go.
Kogo?
Zabijam. Dostał!
O, to jest ten właśnie Grisalmog.
Dostał, dostał z pięćset może. Dawaj go.
To jest ten Grisalmog, co właśnie jest e, na niego ta misja teraz.
No nie uciekaj, chłopie. A ty, a ty biegasz szybko? Ty teraz biegniesz, tak?
No, to jest powolna postać, ale potężna.
No. Dobra, biję się z nim. Ej, umrę. Umrę.
Od Grisalmoga?
No.
A, bo on dał ten, to ci kości łamie.
A ja go, a ja go prawie zabiłem już.
Mhm. A ty masz dużo H P dalej.
No, tysiąc sześćset. Ale co to jest to coś? We, weź te żeberka zabierz od niego. Tutaj leżą to jedzenie.
A nie wiem, nie da się. A to se zjemy.
A sobie zjedz. Ej, bo ciągle mi to rośnie. Ej, znowu to mam. A bo ja jestem ciągle na tym, dlatego.
No, jak masz... Yy, no, to bagno ogólnie to jest takie spowalniające e, bagno, które i ci łamie kości i cię, no, spowalnia.
Spowalnia. Ja go prawie zabiłem. A ile on ma H P do cholery, że ja mu tyle zadałem. Coś tu lata.
No nie wiem, no, ale on duży, nie? O kurde, ty, ja się tędy nie wydostanę. Chyba.
Ej, zno, ej, coś znowu przyszło. To jest chyba ten Helios. Wiesz, co to jest Helios?
Helios? Nie, chyba.
To jest taki wielki, z szyją. A czy to nie taki, nie ten, tylko taki dziwny.
Teraz jak ten, jak powąchasz, to e, ci pokażę, jakim on jest.
Biegnę do jedzenia.
Ale mnie denerwuje.
No to jest Helios, chodź swojego zobaczysz. Chyba to Helios. Szybko, dawaj, dawaj, bo będzie dużo jedzenia z niego.
Ale nie wiem, jak on jest duży, to nie wiem.
Ile tu jest jedzenia? Ja tutaj mam tyle jedzenia, chodź szybko, ja tutaj mam dwieście jedzenia aż.
Dobra, idę.
Ja wziąłem kawałek z sześćdziesięcioma czterema. Kładę ci tutaj kawałki sześćdziesiąt cztery, jeden kawałek.
Mhm.
Gdzie ty mi uciekłeś?
To nieźle. A, bo te się respią normalnie na ca po całej mapie.
No tak. No.
Takie żarcie i to się regeneruje co jakiś czas.
No, no. O, tutaj, nie tutaj, za mną, za mną, tam możesz sobie iść. Albo dobra, no zjedz sobie z tego, ja ci tutaj rzucam kawałki. Nie, tutaj są, chodź, chodź, szybko. Tutaj, tutaj są już dwa kawałki po sześćdziesiąt.
Okej. Gdzie jest? No ale gdzie jest ten Helios?
Tutaj, tutaj masz bliżej, z tyłu za mną. A, o, tam, o tamten, tu, po lewo. Nie ten latający. O, nie, nie, to nie, to jednak nie jest Helios. Ale ja, ja, ja mam tego latającego.
A ten latający jest...
Widzisz tego latającego?
No.
Te, to ja go mam.
Ty go masz?
No.
To jest... Kurde, tylko co... Jak to się nazywało? To jest Achri coś tam.
No. Ale, ale on jest taki dobry, bo on może ziewać w nich.
Oj. Ogólnie ten Koratos też może.
No tak. Tylko że to musi być dorosły, żeby ziewać.
Dodałem kogoś. Nie wiem, kto to.
Chodź, coś tu biegnie! Coś tu biegnie! O, on się zmienił w niewidzialnego. O Boże. My, my, chodź szybko.
O kurde. Aha, dobra, to wiem jaki to jest. To jest taki... To był Fluren.
O, on zabija! Zabija innych, szybko! Zabijają się! Dawaj szybko, szybko. Dużo żarcia. Zabił! O, chłopie. Ja, gra, ja grałem tym.
Mm. A jak zjesz to żarcie, bo to jest z tego, z zabitego, to dostaniesz takiego e, buffa, dzięki któremu będziesz szybciej ro rosnąć o pięćdziesiąt procent. Jak to zjesz. To wygląda takie serduszko i tutaj masz growth time minus pięćdziesiąt procent.
No to minus.
Co to jest za jaszczurka?
No i, w, no i będę wolniej.
O,
Wolniej będę rósł.
dobra, jednak chyba lepiej go jednak nie gryźć, bo on daje nam jakąś, nie wiem.
A, a, a ja rosnę teraz dwadzieścia procent, pięćdziesiąt procent wolniej.
Nie, szybciej, że no. Że growth time minus pięćdziesiąt.
A, to chodzi, że wtedy szybciej?
No. O, Melodios
Ale coś tu wylądowało, coś wylądowało, co to jest?
wrócił. O kurde.
A dobra, zabiłeś.
Nie wiem, ale to jest jakiś trujący.
Ja będę chodził sobie, bo ja się boję tamtego.
Chyba.
Ja tamtym grałem, co może się stawać niewidzialny.
Mhm.
Masz laga?
Ja nie wiem, co to było.
Masz laga u mnie. A nie, to dobra, bo ty szłeś do tyłu, dobra.
Nie. Właśnie patrz, jak strzelam y, tym gdziekolwiek, to się leczę o pięćdziesiąt, y, to pię, o, no, pięćdziesiąt pięć H P się leczę.
Aha. To nie musisz nikogo trafiać.
No. Jak nikogo nie trafię, to się leczę pięćdziesiąt pięć H P. Ale niestety nie procent.
No.
Bo to by było za O P. Przytrzyma, byś się przytrzymał przez pięć, y, przez dwie sekundy.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tutaj jest jakiś taki dziwaczek. Nie wiem, jakiś różowy. Ja go lecę zabić.
<laughs>
Tylko żebym nie umarł. Ej, ja już mam dwa ka sześćset H P. Albo dobra, jednak wracam, nie chce mi się. Ja nie mogę.
Mm.
Ej, co, co dają te różowe tikety?
Te takie fioletowe, to za nie możesz sobie kupować postacie.
A ty ile ich masz?
Ja siedemset sześć, to jest jedna minuta, to jest jeden taki ticket.
Ja mam trzysta trzydzieści siedem.
No. Co ja mam tak około ponad dziesięć godzin zrobione już w tej grze. A ostatnio zacząłem.
Aha.
O!
W og- Ej, dobra, czekaj, bo ja zapomniałem.
I ten by był lepszy.
W ogóle, widzowie, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję. No.
No.
Ja już na filmach...
Co to by się stało?
Ja na film... Co się stało? Gdzie?
Nie wiem, że coś tam było słychać u ciebie.
No, ja powiedziałem, widzowie, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję.
No.
W ogóle, ja, ja już dawno na filmach nie, już tak nie, nie, nie mówiłem w ogóle.
Aha.
Już dawno, dawno bardzo. Ej, zabiera nam jedzenie, typ, dawaj! No jedzenie nam zabiera.
Zabiera jedzenie.
Nie, no nie ma.
Kurde, jak się z tego wychodzi?
Dlaczego zabić? No nie podjady nam jedzenia.
Patrzcie, w- widzowie, jak w ogóle będę... Ja jestem tak kamerką, no to biję przodem, ale gdy zobaczę się do tyłu, to biję ogonem.
No. Możesz jeszcze, jak patrzysz w lewą stronę ogona, to bijesz w lewą, a jak w prawą, to w prawą.
No właśnie, wiem, wiem. Właśnie to przed chwilą odkryłem.
Więc to też...
Chłop to jej kółko, teraz na, nasze to wielkie podjada jedzenie, weź tam zobacz. Nam teraz będzie to wielkie podjadał, szybko.
Kurde, ale to powolne jest. <laughs>
No, to też nam będzie podjadało, nie ma. Widzowie, zabijamy to.
Ja mam jeszcze inną taką e, postać, która jest za Robuxy, ale ktoś mnie znestował tym.
A już jej nie masz?
Nie, w sensie, że mam, w sensie, że e, nie mam tej postaci e, jakby jako postać, ale mam, e, że mogę nią grać.
No, dorosłej. No, no. Ale on, ona jest taka ma, malutka, malutka.
Nie, to jest takie, no nie wiem, duży ten, e, duży latający. I niby jak e, to masz, to możesz sobie zobaczyć w shopie, e, jak klikasz All Creatures Trial, y, musisz zjechać na sam dół
Za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Czekaj. Wszystkie stworzenia. No.
i to jest ten Anutil.
A gdzie muszę wejść?
To jest Developer Creature.
Sklep, y, pluszaki.
E, no.
Nie, sklep.
Nie, sklep i wszystkie te, wszystkie, no, kreatury, czy co to tam jest po polsku.
I, yy, i na sam dół
No i na sam dół i tam jest taki niebiesko-złoty Anutil.
y, nowy strażnik. trzy K kosztuje.
Nie, ten ob... ten Anutil.
A.
Ten, co kosztuje dwa tysiące czterysta.
Ej, czekaj, ja za sto pięćdziesiąt osiem co mogę sobie kupić? Szukamy.
No, widzisz, e, mail kosztuje dwa tysiące czterysta?
Ej, Hygos tak mało kosztuje? Ej, Hygos tak, Hygos tak mało kosztuje?
Co?
Ej, ta jeba Idi!
Ale wiesz, to tylko ten.
Ej, ja chyba jeba Idi sobie kupię.
Chyba I D. Pokaż to. To w sensie wiem, co to jest, ale nie wiem, czy to nie jest... To jest chyba gorsze od tego, co mamy. Ale ten Jeba I D to on ma...
On jest dobry to
Wiesz, e, to jest tylko do wykorzystania, nie? Jak zginiesz tym, to już tego nie będziesz miał.
A, bo to takie to jest.
To, to jest tylko takie, tak jakby próbne, no.
A ja nie grałem, ja myślałam, o ja myślałam, że mogę to kupić i mam to na zawsze.
To jest takie, że masz tylko na raz. Nie, nie, to, to by było za łatwo zdobywać te.
To nie, to nie kupuję.
Boś by mógł sobie kupić Fluryn, Flurena. A Fluren jest fajną postacią, bo to e, Fluren właśnie potrafi...
A ty ile ich masz? A ty ile ma, masz tych y, grzybków?
Grzybów mam siedemset dwadzieścia trzy.
O chłopie. Ja mam,
No to bym sobie mógł kupić dobrą postać.
ja mam sto sześćdziesiąt trzy. Ej, pamiętasz ten tego, który umarł? Dawaj, on tu znowu jest. Zabijaj, zabijamy go. Bo tamten niewidzialny go zabił.
Niewidzialny?
No wtedy niewidzialny go zabił, a tutaj jest typek, dawaj.
Jaki niewidzialny?
Znaczy nie, nie niewidzialny, to jest typek, który krwawi jeszcze. O, chłopie, coś się zrespiło. Co to jest wielkie. Chłopie, ty się tego nie boisz?
O kurde. To jest chyba lepsze od nas.
To jest lepsze. Bo, bo to zabija dosłownie, to zdaje chyba po dwa tysiące.
No. Co to jest?
To jest szybkie, więc uważaj. Ej, dobra, idzie ci pomóc, z, z, z ci idzie pomóc. Dobra, to dacie radę.
Nie wiem, nie wiem. Ja jestem ciekawy, co to jest w ogóle, bo ja tego nie, z- nie znam nawet.
Ja nawet...
Wiem, że to jest mocne, ale
Ty teraz biegasz?
nie, teraz chodzę normalnie.
A, ty też nie jesteś wolny jakiś.
Ciekawe, czy on będzie się nas bał, czy co? O kurde, to bo on chyba na mnie idzie.
Ej, to on ci musi pomóc, ten nasz. O, urosłem! Widzowie! O, i te ter-, teraz mam chwyć. Chodźcie, wezmę.
Aha, to jest Boril War- Warden.
I co, to jest dobre?
No.
A to nas może zabić?
Widziałem, że wiele osób to chciało. A, dobra, to on chyba jest... On chyba nie będzie chciał nas zabijać, wiesz?
Bo, no, no to jest roślinożerca, więc po co on by miał nas zabijać?
A, no to... To bardzo dobrze.
Ja nim grałem raz.
Bo byśmy mogli mieć tak przerąbane.
Ja nim raz grałem. Ry, a z. Gdy jesteś taki baby baby, to masz już od razu dwa K H P na start.
Aha. Ty masz jeden, e, jeden przecinek sześć K.
No. Ej, patrz co jest nad nami, patrz co jest nad nami, patrz co jest nad nami.
Tym, co ja gram. Nad nami? O! A to to widziałem wiele razy już.
To ten nie, to ten niewidzialny go zabił wtedy.
Aha.
I z niego była tam duża, tam dużo jedzenia.
Mm. Okej, shop. To jest Gar Gartokus. Ale ten nasz.
Ej, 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 a tamten, tamten jaką ma nazwę, te-, ten wielki?
I gdzie on jest?
O, ten Sigmatox go zabił wtedy.
Sigmatux? To on potrafi się niewidzialny robić?
No, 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 ja nim grałem.
Hmm.
To ten chyba, ej, bo ty masz Anutila i to, to jest ten nowy strażnik za trzy K.
To nie widziałem.
To to jest ten duży. No.
No, to jest największy chyba.
No.
Najlepszy z całej gry.
No.
Bo on był w ogóle naj...
A ja, ja bym chciał mieć tego, ja bym mógł mieć nawet tego Ardor y, Strażnik.
jakiś.
Ardor Strażnik. Warden, Warden, sorry.
O, o tamten Boril. O, tutaj Boril jest za sześćset grzybów.
Co? Jeszcze raz?
Ten Boril Warden jest za e, sześćset grzybów.
A to jaki to jest? Ten nad nami?
Nie, tamten, co był taki duży.
A to tylko sześćset kosztuje?
No, ale tylko wiesz, tylko jedno. E, jak zginiesz nim, to już nie będziesz nim mógł grać.
Ale ja myślałem, ja, ja myślałem, że, że, że to jest te, te, ten za trzy K. A, no, ja myślałem, że to jest...
Nie, ten za trzy K to jest inny.
Ale to musi być dobry. Ej, to jest chciałem tego... Ej, dawaj może się wyloguj i sobie kup tamtego za sześćset. Tego Boara. I się do paka dodamy.
Nie wiem, mogę teoretycznie.
Jeśli chcesz. O, jakiś... O, zabijam, zabijam, zabijam to.
Poczekaj. No.
Jeśli by nie uciekało.
Ten. No bo to jest herbivore, a ten jest omnivore.
Ej, jak ja mogę kucać?
Kucać?
No.
Nie da się chyba. Da się usiąść tylko pod R. Pod R się da usiąść, pod T... Y, pod T leżysz.
No, no, wiem, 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 wiem.
No.
O, chłopie, tutaj coś latającego jest.
No ja nie wiem, czy tamten Boril jest...
Da, dawaj! Ej, bo chłop nam jedzenie zabrał!
Co? Co zabrał?
Jedzenie!
A.
Ej, czemu ja tak... A,
Aj.
dawaj, chłop nam jedzenie zabrał.
To będzie trzeba zaraz kogoś zabić.
O, to trzeba tamtego, bo tamten już ma loa, bo chłop go ugryzł i chłop krwawi. Musimy go zabić.
Ale ja sobie chyba zaraz tym Anutilem zagram, bo on potrafi latać, ten Anutil, ale wiem, że jak jest dopiero urodzony, to nie potrafi. Chyba że... Bo on jest flyer, ale... No nie no. Jest flyerem. Czyli potrafi, czyli powinien umieć latać.
No właśnie.
Ale nie umie.
Ej, kaktusika, a ty masz Valoranta?
No mam.
A gramy?
Możemy zagrać.
Dobra, to, to widzowie, my kończymy odcinek.
Szczerze.
Nara.
No to nara.
Dobra.